Dzień doberek, witam Was w nowym vlogu. Robię zdjęcia nowych naszych kolorów, jak to będzie wyglądało w takim, jako taki przekrój naszego Core Collection, bo to są właśnie odcienie, które teraz będziemy mieć dostępne i właśnie w ribie, i w dresówce. Przerwa na bardzo inteligentnego pieska. Cześć! No co? Jesteś super ładny? No jesteś! No ale jak patrzę na to, to mam taką satysfakcję, jak to wygląda w tych kolorach. To nie jest biały, od razu powiem, to jest off-white. Czyli to jest taka złamana biel, taka troszeczkę, no po prostu bardziej użytkowa powiedzmy, ale biały też będzie dostępny. Robiłam teraz właśnie tego zdjęcia. Ogólnie to mieliśmy iść dzisiaj na zdjęcia, ale jak widać po tym piesku, tak? Jak widać po tym piesku, o proszę, to strasznie, to jest dzisiaj chyba ten najgorętszy weekend ze wszystkich. Robienie w takiej pogodzie zdjęć i filmów nie jest najprzyjemniejszą rzeczą, więc odpuścimy dzisiaj, bo jeszcze mamy chwilę, zanim one wejdą do sprzedaży i później to wszystko ponagrywam, bo chciałam zrobić takie osobne filmiki z prezentacją. No, a teraz zostajemy w domu. Cieszysz się? Piąteczka, jak się cieszysz? Ty się cieszysz? No i co, jak chcesz tu wejść? No chodź. Teraz mi dasz piątkę. Cześć. Misio? Piona. Super. Mamy niedzielę i dzisiaj z naszymi pomocnikami. Jednym, który trzyma drzwi, drugi, który nic nie trzyma. Pracowaliśmy nad kolorami do końca tego roku, jeżeli chodzi o Outspire. Na początku naszej przygody kupiliśmy właśnie ten taki zestaw pantonów, który jest mega drogi jak na to, co to jest. Ale jeżeli chodzi o właśnie naszą dziewiarnię, to rozmawialiśmy z nimi i powiedzieli nam, że po prostu tak będzie nam najłatwiej, żeby pokazać konkretne kolory, bo na początku robiliśmy to przez internet i na przykład te odcienie, które u nas wyglądały ok, okazywało się, że to jest całkowicie co innego, więc stwierdziliśmy, że dobra, inwestujemy w te pantony i wygląda to teraz tak, że wybieramy sobie kolor, na przykład, no nie wiem, ten drugi od góry i wysyłamy pani właśnie ten panton. Ona spisuje sobie ten kolor i tym sposobem tworzy próbki tych kolorów i daje nam kilka propozycji. I my sobie albo wybieramy już z tego, co nam wysłała, albo prosimy jeszcze o powtórkę, jeżeli to nie jest do końca to, o co nam chodzi. Więc dzisiaj spędziłam ostatnie półtorej godziny właśnie na tym, bo już wszystkie kolory miałam w głowie, tylko po prostu musiałam znaleźć konkretny odcień, który będzie mi pasował. Po 2, 3, no i będziemy wysyłać i prosić właśnie o próbki, więc mam nadzieję, że dobrze wybrałam i że odcienie, które będą się pojawiały w tym roku, Wam się spodobają. Siemka, witam we wtorek. Wcześniej się nie odzywałam, trzeba było ugasić kilka pożarów i Ogarnąć się, więc witam. Dzisiaj mam w planach nagrywanie, więc chcę się pomalować. Wpadłam też na pomysł, żeby zrobić taki przegląd moich ulubionych maskar, więc też myślę, że dzisiaj już zacznę nagrywanie, czyli że po prostu, wiecie, muszę wszystkie maskary nałożyć na rzęsy na filmie. W międzyczasie też to, co mówiłam Wam wcześniej, próbuję nauczyć się odpoczywać, odpuszczać i nie pracować non-stop, więc obejrzałam serial, co prawda musiałam robić cardio w trakcie, ale no odpoczynek. I skończyłam oglądać The Legacies, czyli nie wiem, to jest chyba po polsku Dziedzictwo, czyli ta kontynuacja Pamiętników Wampirów, później The Originals, no i właśnie na końcu było The Legacies i niestety to już jest koniec. Nie będzie już nic. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Podobały mi się te ostatnie odcinki i jestem z jednej strony usatysfakcjonowana, ale z drugiej strony trochę mi jest smutno, że już więcej właśnie nie będzie. Na razie nie zaczynam żadnego nowego serialu, bo po prostu nie chcę siedzieć cały czas i oglądać, a niestety nie jestem w stanie, kiedy zacznę, nie jestem w stanie się powstrzymać, jeżeli mam więcej odcinków. Z tego co mówisz? No właśnie, Alan mi krzyczy, że Umbrella Academy dzisiaj wychodzi, więc nie wiem, zostawię sobie to może na potem, ale to jest też jeden z takich trochę dziwnych seriali, więc ja ogólnie jestem fanką takich dziwnych, paranormalnych i tak dalej, więc stąd takie u mnie wybory. Ale w ogóle też chyba Wam nie mówiłam, że... Czy mówiłam, że sprzedałam tego wielgachnego skrzydłokwiata, którego tutaj miałam postawionego, bo jednak to zabierało nam tyle miejsca w tym pokoju, strasznie ciężko się chodziło, więc stwierdziłam, że dobra, podobał mi się, ale no niestety to mieszkanie jest za mało. To jest dziwne, bo to mieszkanie jest przestronne, ale jednak nie na takiego wielkiego, no w sumie nie na taką wielką roślinę, więc sprzedaliśmy na OLX-ie, pani kupiła, powiedziała, że super, że bardzo jej się podoba i że ogarnie go. Więc teraz tutaj po prostu stoi strelicja, ale jest zdecydowanie więcej miejsca, ale też przez to, że jest więcej miejsca, to znowu wydaje mi się, że jest troszeczkę większe echo, więc możliwe, że w końcu, bo ja też już planuję kupić dywan tutaj, tak no nie wiem, od roku to przynajmniej jeszcze mi to nie wyszło, więc może jak będę miała chwilę, to coś poszukam, bo jak szukałam, to nic mi się nie podobało i później rezygnowałam. Plus też nie do końca odpowiada mi to, żeby kupować tutaj dywan, bo no jednak to są kosmetyki, coś mi czasami poleci i nie chcę, żeby on był zaraz uwalony w całości, bo wiecie, jak mam podłogę, to po prostu mogę to wyczyścić i tyle. Więc tak nie mogę się zdecydować, ale też już nie mam innych pomysłów, co zrobić, żeby tutaj nie było echa. Bo naprawdę mam tutaj sporo rzeczy, ale mam też sporo wnęk.
I może przez to, no nie mam pojęcia. Nie maluję się dalej, poczekajcie, czekam w sumie, a już mi te brwi zastygają. W ostatnim vlogu też zmieniłam troszeczkę sposób montażu filmu i kilka z Was zauważyło i pisałyście, że super, że bardzo Wam się podoba, więc bardzo mnie to cieszy i dziękuję. Ale właśnie chciałam troszeczkę coś tam zmienić, żeby coś więcej się działo w tych vlogach, żeby nie było właśnie tylko takiego gadania jak teraz, więc cieszę się.
Jakaś taka niewyraźna masz.
Czemu jestem niewyraźna?
Myślę, że ty
Ale serio, o coś ci chodzi, czy tak o sobie trolujesz? Dobra, i tak wygląda skończony makijaż. Pokazałam Wam go mniej więcej, jak go wykonuję. Dzisiaj też pierwszy raz użyłam tej bazy, znam. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To ma być podobno zamiennik tej bazy z Charlotte Tilbury. I dzisiaj zabieram się za nagrywanie. Chcę nagrać film tym razem na fitdoncie. Już przez długi czas obiecałam Wam film z serii co zrobić z sylwetką typu skinny fat, więc dzisiaj coś takiego przygotuję. Później jeszcze na siłowni nagram tam materiały, które chciałabym powrzucać do tego filmu, więc przyjechaliśmy na zakupy do Biedry, więc lecimy. Zakupy zrobione, to teraz czas na siłkę. Siemka! Jestem odwalona i to tak konkretnie. A wiecie dlaczego? Bo w końcu nagrałam film z takim moim ślubnym makijażem. Jeszcze jest czas do naszego ślubu, bo jeszcze nawet nie ma daty, ale chciałabym mieć po prostu takie gotowe kosmetyki, gdzie będę wiedziała, że tak, to jest to, więc to jest mój makijaż ślubny i pomyślałam, że zrobimy pierwsze wrażenie Alana, bo jeszcze mnie nie widział, więc proszę bardzo, możesz...
Uuu, jaka ładna taka glam, dziewuszka, naturalnie piękna, subtelny makijaż.
Aha. Super makijaż, mam tyle warstw na twarzy.
Ale bardzo mi się podoba to na oczach, że
Zawsze, zawsze.
Jak my coś rozmawiamy, to on się...
Ty musisz być królem zawsze, tak? No.
Podoba mi się to, że masz ten makijaż, ale jakbyś go nie miała na oczach.
Powiedz, co myślisz tak z bliska.
No bardzo ładnie mi się no.
Podoba ci się?
Piękna panna młoda będziesz.
No to git.
Ciekawe, czy jeszcze młoda. Ale panna...
Ej!
Nie, ale piękna. Naprawdę bardzo ładnie. Podoba mi się.
Ale mi też się podoba, bardzo mi się podoba makijaż oczu, bo on z jednej strony jest w ogóle bardzo prosty do zrobienia, ale znowu z drugiej strony moim zdaniem jest taki, że no...
Naturalnie piękna.
Patrz, kto tam jest? Kamera. Ale wiecie w ogóle, ile ja się malowałam? No, prawie 3 godziny. Ale tak na spokojnie chciałam wszystko ładnie zrobić, więc jestem zadowolona. Dobra, a tak to już wygląda z bliska. W ogóle widzicie ten rozświetlacz? Widzicie, jak w ogóle skóra wygląda? Makijaż oczu. No mega. Jestem zadowolona. Ty wiesz, że ty idziesz do fryzjera teraz? Więc to jesteś ty przed i to jest piesek po. <laughs> Jak wyglądasz po?
Nie mówiła, że jest najbardziej zadbanym Maltańczykiem.
Czy ty słyszałeś, że jesteś najbardziej zadbanym Maltańczykiem?
Że jest żadnego kołtuna.
Żadnego kołtuna nie miałeś. Cześć to? Siemka, jestem dzisiaj w pasażu i właśnie idę do Kontigo zobaczyć już kolekcję moją we współpracy z Glam Shopem. To prawda wcześniej widziałam testery, ale teraz zobaczę wszystko. Dzisiaj, słuchajcie, mam tak: make-up, Glam Shop, body Outspire, torebka DAG, więc godnie się reprezentuje. No ale dobra. To ja. A tutaj jest cała kolekcja i w ogóle teraz wszystko, jak widzicie, z Glam Shopu jest na promocji. Są wszystkie też testery. Jestem teraz w pasażu grunwaldzkim, więc jak macie ochotę, możecie sobie pięknie wszystko potestować, zeswatchować. Tutaj jest paleta, produkty do ust, cienie i tak to wygląda. Obok tutaj jest też ta najnowsza kolekcja Pokusa, dziewiątki i tak to wygląda. I widzę, że tutaj też jest na promocji ta moja poprzednia paleta. A jak już jestem, to od razu sobie kupię ten pędzelek, bo to jest ten mój ulubiony do pudrowania okolic pod oczami, a gdzieś zgubiłam, więc od razu biorę i to jest dokładniej Glam Shop, to jest T128. Jeszcze Wam tego nie mówiłam, ale w niedzielę wyjeżdżam na kolejny kamp z Gym Glamour. Podczas tego kampu będziemy mieć taką pożegnalną kolację. Dress code to jest wszystko, całość na biało, a że nie mam białych sukienek, no to skoczyłam jeszcze teraz szybko do Zary zobaczyć i nie wiem, jakoś mi się wydaje, że ona jest jakaś taka dziwna. Tak wygląda z tyłu.
Ciężko jest cokolwiek znaleźć w sklepach, bo wszystkie białe sukienki to takie po prostu mega tanie szmatki. Ta już faktycznie jest takiego grubego materiału, więc to jest fajne. No ale właśnie, kurczę, tył faktycznie ma fajne, ale no nie wiem, chyba je zobaczę jeszcze w H&M-ie. Jest 3:20 coś. Ja się obudziłam. Idziemy coś zobaczyć. Dzisiaj w nocy, o teraz godzinie, miało być widocznych 5 planet w jednej linii. Tam jest na pewno jedna gdzieś, tu jest druga, ale ja nie widzę pozostałych. Przez chwilę myślałam, że może to jest tutaj, bo tutaj też są dwie w jednej linii. Tu jest powiedzmy trzecia, nie widzicie nic, ale gdzie jest reszta? I wiecie co? Jestem po drugiej stronie w ogóle domu. Nie wiem, czy powinnam tu wychodzić. I jest noc, bo tego nie widzę, a tak mi zależało, no. No, wstałam o trzeciej, coś tu już tu coś mówi. No siemka, witam Was w piątek. Zaraz jadę nagrać jeden film, ale najpierw w ogóle... Aha, no tak, mówiłam Wam wczoraj. A, jeszcze te buty muszę kupić, kurczę. Cały czas zapominam o butach, bo wzięłam wczoraj jednak tą sukienkę z Zary. Nie mogę znaleźć nic innego i tak nie do końca ona mi się podoba, no ale dress code jest, trzeba się go trzymać, więc niech już będzie chyba, że dzisiaj, ale już mi się wiecie, nawet nie chce mi się chodzić, tym bardziej, że są właśnie wyprzedaże, więc jest bardzo dużo ludzi i te rzeczy są po prostu tak poukładane, że... No ale nieważne, muszę jeszcze buty znaleźć, widziałam jedne w Pull&Bear, więc chciałabym je zobaczyć, ewentualnie też w Zarze jeszcze widziałam, albo po prostu tam, gdzie byłam wczoraj, to tam nie było moich rozmiarów. No i właśnie, jeżeli chodzi o ten kemp, to wyjeżdżamy, camp, skąd ja wzięłam kemp? Camp, obóz. Wyjeżdżamy z dziewczynami w niedzielę z Wrocławia i jadę z Nikolą, z Asią i z Siwą. Jedziemy właśnie z Wrocławia do Warszawy. W Warszawie mamy się spotkać ze wszystkimi i stamtąd właśnie już jedziemy razem, więc muszę się spakować, co oznacza, że muszę wybrać stylówki z Jim Glamour, no bo przez cały wyjazd będę chodzić właśnie w Jim Glamour, ewentualnie właśnie w tej białej sukience. A w ogóle jeszcze zanim Wam pokażę, co wziąć, to czuję, jak usta mi pieką i wydaje mi się, że im jak dłużej mówię, tym są coraz bardziej takie wyraziste i bardziej różowe. A użyłam sobie dzisiaj tego błyszczyka z Eveline serii Variete. To jest Cooling Kisses Volumizing Extreme Shine Lip Gloss. Mam go w odcieniu 01. Ej, ale chyba faktycznie to powiększa usta. <gasps> Tak konkretnie piecze. To jest bezbarwny kolor, a zobaczcie, jak już są widoczne. No ale dobra, chodźcie, muszę coś wybrać z Jim Glamour. A ty, misio, co? Pilnujesz tam tatka z tyłu? Bo Alan siedzi na łóżku.
A Pomcio? Pilnujesz? Dobrze, pilnuj go. Dobra, tak to wygląda. Wiem, dużo mam leginsów, ale chyba wiecie co, pójdę w klasykę, czyli w tym, w czym najlepiej się po prostu czuję i wezmę kilka wersji kolorystycznych, a mowa jest oczywiście o leginsach push-up. To są na przykład te, to są te, te, te. Gdzieś jeszcze mam, aha, te. Wezmę, to jest brązik? Tak, to są te brązowe, dobra. Na pewno wezmę te burgundowe, wezmę brązowe, niebieskie chyba i czarne, bo w tych najlepiej się czuję. I będę liczyć, że na kampie dostaniemy też te nowe odcienie, bo one są już dostępne, czyli kaki i szare. Jeżeli ich nie widzieliście, to koniecznie obczajcie, bo są przepiękne. Są właśnie takie ciemniejsze, więc jeżeli wolicie ciemniejsze leginsy na siłownię, no to może tamte kolory Wam podejdą w 100%, więc na pewno biorę push-upy. Zastanawiam się, czy wziąć ombre, bo w sumie ombre też bardzo lubię. Ale może wezmę jedną parę, może wezmę te. Chociaż nie, nie. No dobra, i chyba mam. Czyli wezmę te 4 pary leginsów i do tego czarny klasyczny stanik, brązowy push-up, ten bordo melanżowy bardzo go lubię i z kolekcji Pastel Fusion szary, bo on też fajnie wygląda, czy z czarnymi leginsami, czy właśnie z tymi niebieskimi. Ale chyba jeszcze dorzucę shorty te seamless, bo chyba może być gorąco, więc żebym się nie gotowała w razie co w leginsach. Myślę, że powinnam wziąć jeszcze shorty. Chyba tak, nie? To weźmiemy te moje ulubione kolory. Więc chyba nie będzie tak źle. Wolę wziąć też więcej właśnie tych kolorów, bo później jak będziemy z dziewczynami robić jakieś foty, to żeby fajnie kolorystycznie się dopasować, a tak będę mogła właśnie to zrobić. Więc tyle. Alan przyniósł jedzonko. Co masz? Aha. I teraz tak, te frytki są dla mnie, bataty, dalej moja miłość jest nieprzerwana. I teraz biorę sobie takie boksy. Szkoda, że właśnie są tylko po dwa kurczaki w środku, więc biorę dwa boksy. Alan zjada frytki, nie narzeka.
Straszna, straszna.
<laughs> I Alan ma burgera. Więc przerwa w nagrywaniu filmu, bo nagrywam film ogólnie tutaj w galerii, na jedzonko. Stoicie teraz na szklance. Ale wróciliśmy już do domu, nagrałam to, co chciałam. Mamy 21:50, więc chciałam się zabrać za montowanie tego vloga, dlatego że chciałabym dzisiaj jeszcze iść na siłownię. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek na kanale. I mam nadzieję, że miło spędzicie ten weekend, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!